To tradycyjne planowanie zazwyczaj odbywa się w arkuszu kalkulacyjnym. Taka sytuacja, co ciekawe, bardzo często spotykana i tutaj myślę, że kilka, jak nie większość systemów ma problemy.
Ponownie Łukasz Rasała, cześć.
Cześć.
I kontynuujemy sobie nasz mały cykl o APS-ie i w pierwszym odcinku mam wrażenie, że przybliżyliśmy szerzej, czym w ogóle jest APS, po co jest APS, dla kogo jest APS i trochę twoją historię, skąd pojawiłeś się w branży 20 lat temu. I chciałem to kontynuować i jeszcze zahaczę o ostatnie pytanie z pierwszego odcinka, czyli tam rozmawialiśmy o tradycyjnym planowaniu, ale tu się zastanawiam, jak to ma się versus na przykład automatyzacja dzięki APS-owi, no bo tutaj przy tej automatyzacji możemy sobie skrócić mocno czas w planowaniu.
Zdecydowanie tak. Jak wspomniałem poprzednio, to tradycyjne planowanie zazwyczaj odbywa się w arkuszu kalkulacyjnym. I jego głównym minusem jest to, że nie ma aktualnych danych. Więc jeżeli przekładamy to na to, jak ta automatyzacja wygląda, jak powinna wyglądać w firmach, to przede wszystkim pierwszy element to jest integracja wszystkich działów. Dział logistyki, dział sprzedaży, dział zakupów, dział gospodarki magazynowej, czyli magazyny oraz produkcja. Wszystkie dane zbierane w tych działach powinny być w czasie rzeczywistym wprowadzone do systemu lub pozyskiwane z zewnątrz automatycznie i brane pod uwagę w planowaniu. Czyli planista produkcji, patrząc na te dane, powinien być pewny, że to jest aktualna sytuacja i tylko przy pełnej integracji ma tą pewność. Nie jest to planowanie nocne, o którym sobie rozmawialiśmy krótko, nie jest to zewnętrzny system, z którym i tak musimy się zintegrować i wymieniać jakimś cyklem te dane. To ma być widoczne ad hoc w tym momencie. I jeżeli wspomniałeś o tradycyjnym planowaniu, to poza tym, że najczęściej był to arkusz, no to tutaj taka pierwsza rzecz to brak możliwości wielozasobowego planowania. Bo poza tym, że te dane mają być aktualne, mają pochodzić z wielu działów, to przede wszystkim w samej produkcji chcemy planować wielozasobowo. Jak my rozumiemy tą wielozasobowość w Advanced Planning and Scheduling? Przede wszystkim jest to planowanie materiałów, no i to już miały MRP, systemy MRP, o których sobie też tam krótko wspomnieliśmy. To jest planowanie maszyn, planowanie ludzi, planowanie narzędzi. I tutaj myślę, że kilka, jak nie większość systemów ma problemy. Jeżeli chodzi o same narzędzia, bo może na tym się krótko skupię, to mamy przykłady z różnych branż. Może pierwsza to branża odlewnicza, o której też sobie rozmawialiśmy, jesteśmy z nią bardzo blisko, jeżeli chodzi o ABAS. Tam najczęściej używanymi narzędziami jest zespół modelowy, czyli żeby zrobić odlew, żeby go odlać, mówimy teraz o takim formowaniu automatycznym. Powiedzmy, standardowa odlewnia żeliwa ma 2-3 linie formierskie. Żeby móc zaformować formę i na końcu ją zalać, należy po pierwsze mieć rdzenie, jeżeli jest to odlew rdzeniowany, które są półproduktem, czyli już mamy kolejny poziom w planowaniu, ale przede wszystkim zgrać tą dostępność rdzeni z tym, że mamy komplet modelowy, który jest dostępny. I większość systemów samych ERP nie jest w stanie zaplanować nam w tym samym czasie półproduktu, materiału, narzędzia, maszyny i człowieka. I to wszystko jeszcze z uwzględnieniem priorytetów klienta. Więc to jest taki pierwszy element. I teraz, jeżeli cokolwiek się dzieje, następuje jakakolwiek awaria danej linii, to proces produkcji w odlewniach, o których wspominam, po wybiciu odlewu z formy jeszcze ma wiele różnych etapów. To może być oczyszczanie, to może być kolejna kontrola jakości, badania jakościowe, to może być malowanie, obróbka na gotowo i te wszystkie etapy muszą być w tym samym czasie uwzględnione. Jak wygląda tradycyjne planowanie? Zazwyczaj jest to kilku planistów, każdy planuje swój element. I jak pytamy w firmach, no dobrze, ale jak wygląda to wasza wymiana danych? No to są codzienne spotkania, ale uwaga, również bufory dość duże między wydziałami, no bo skoro przysłowiowy pan Kowalski przesunie mi produkcję o 3 dni, to ja muszę wiedzieć, żeby mój plan się nie rozsypał, że mam te 3 dni bufora. I wtedy z cyklu produkcyjnego, który trwa kilka dni, robimy klientowi, no w 4 tygodnie, jak zamówisz dzisiaj, to powinieneś mieć ten produkt. No wiadomo, że tutaj to on-time delivery, czyli terminowość dostaw jest bardzo ważna w każdej branży.
To jest właśnie to, o czym mówimy, czyli skrócenie tego czasu i to, jak opowiadasz, to naprawdę mocno możemy to skrócić. Ale tutaj wspomniałeś jeszcze coś, co wydaje mi się bardzo kluczowe i chciałbym zapytać, czy ta standaryzacja, no to zacznę już od branży odlewniczej, jak o niej rozmawiamy. Czy w branży odlewniczej zawsze będzie standaryzacja pod kątem APS-a? Czy każda odlewnia ma taki sam standard?
No zdecydowanie nie, bo mamy, już patrząc na samą branżę odlewniczą, my wśród naszych klientów wyróżniamy 3 takie główne typy odlewni. Jest to odlewnia żeliwa, o której przed chwilą wspomniałem. Jest to odlewnia staliwa. Sam proces produkcyjny jest trochę inny. I jest to odlewnia aluminium, która jest również odlewnią, ale sam proces produkcyjny jest zupełnie inny. Dopiero od pewnego momentu można powiedzieć o podobnych elementach. Także jak najbardziej część rzeczy jest standardowa, ale część rzeczy jest indywidualna dla każdej z tych odlewni. Co ciekawe, nawet jak wdrażaliśmy w grupach kapitałowych nasz system Abas ERP, to nie dało się wprost rolloutu między tymi typami odlewni zrobić, no bo każda ma swoją specyfikę. Także odpowiadając na twoje pytanie, nie ma pełnej standaryzacji. I tutaj taka ciekawostka, nasz moduł APS ma kilkadziesiąt przełączników różnego rodzaju, które już mamy stworzone pod różne branże, ale co ciekawe, jeżeli mamy jakieś ciekawe wyzwanie u konkretnego klienta, jesteśmy w stanie doprogramować, dołożyć nowe funkcje. I tutaj przy wbudowanych APS-ach w systemy jesteśmy, myślę, tutaj unikalni. Oczywiście nie znam wszystkich systemów na rynku, ale mogę mówić za nas. Przy zewnętrznych APS-ach pewnie ta funkcjonalność też może zostać dobudowana, ale pamiętajmy, że nie ma jej w ERP-ie. Więc tutaj to jest ten główny problem tego tradycyjnego planowania i planowania z pełnym wykorzystaniem APS-u jako modułu wbudowanego.
A jak się ma to w kontekście innych branż? Ta standaryzacja, czy tam w jakiejś specyficznej branży występuje standaryzacja, czy to zawsze będzie wdrożenie, no nie wiem, no indywidualne?
Sam algorytm planowania jest często podobny, chociaż mamy wyróżniki typu część branż potrzebuje optymalizacji przezbrojeń na niektórych etapach. Dla części branż bardzo ważna jest symulacja, ale to myślę za chwileczkę do tego jeszcze wrócimy, bo to jest też dość długi temat, więc myślę, że warto to zostawić na później. Ale dla części branż sam proces planowania jest bardzo podobny. Zależy, co oznacza dla tej branży wielozasobowość, czy są używane narzędzia, czy ich nie ma, czy są one krytyczne, czy planowanie ludzi jest bardzo ważne, a być może oprócz samego planowania ludzi również ich kwalifikacje, bo to też może być kolejny wyróżnik. I tutaj już dochodzimy do tego, że ten standard, z jednego standardu możemy zrobić wiele podstandardów pod konkretne branże. I tym się też charakteryzuje nasza praca w Abas ERP. My nie wdrażamy systemu ABAS w każdej branży. Mamy kilka, z którymi mocno współpracujemy, z których potrzeby dobrze znamy i w których to wdrożenie naszego systemu może przebiegać bardzo płynnie. Między innymi branża odlewnicza, branża kosmetyczna, budowa maszyn, również ostatnio produkcja łóżek kontynentalnych. Tego typu branża AGD, o której wcześniej wspomniałem, ona jest bardzo podobna do branży automotive. Tych branż jest sporo, branża metalowa, obróbki metalu. Tutaj jak najbardziej my to, nawet jeżeli nie możemy powiedzieć o jednym standardzie, to my sami wewnętrznie standaryzujemy pod dane branże, żeby jeszcze szybciej to z klientem wdrażać.
No to tutaj jak rozmawiamy o branżach, to czy jesteś w stanie powiedzieć, dla jakiej wielkości firm jest to narzędzie? No bo wiesz, no może nie każdy jest jeszcze na tyle duży, żeby z tego skorzystać, albo jest na tyle duży, ale nie ma świadomości, że APS jest dla niego, może żyje w przeświadczeniu, że to jest po prostu drogie narzędzie.
Tutaj my trafiamy do firm średniej wielkości w rozumieniu europejskim, czyli mamy klientów, którzy mają nawet 50 zatrudnionych, ale dużą automatyzację produkcji, ale mamy również firmy, które mają kilka tysięcy osób zatrudnionych, więc ciężko powiedzieć, że to jest taka konkretna wielkość przedsiębiorstwa, bardziej wyzwania, które ma przed sobą. Jeżeli ktoś dzisiaj jest w stanie w tym przysłowiowym Excelu planować, ma płaski plan produkcji, produkuje dla swojej firmy powiązanej albo dla jakiejś firmy, dla jednego dużego klienta, no to być może jest w stanie jeszcze to robić w ten sposób. Ale jeżeli chce dywersyfikować swoją produkcję, chce wejść w nowe obszary, no to już będzie to dla niego trudne. Więc nie ma takiego jednego, jednoznacznie nie jesteśmy w stanie w tym momencie powiedzieć za mały, za duży. Raczej wynika to z naszych rozmów z klientami, więc zawsze w procesie rozmów o potencjalnym wdrożeniu dyskutujemy o potrzebach klienta i wtedy dochodzimy do wniosku wspólnie z klientem, czy to jest rozwiązanie dla niego, czy jednak za wcześnie, być może na początku sam ERP, a planowanie APS dopiero w przyszłości.
To tu jeszcze muszę zapytać, bo teraz chciałbym wrócić z powrotem do planowania tradycyjnego. Tam powiedziałeś nam, że często planiści między działami się spotykają na spotkania, mają ten bufor i zastanawiam się, czy przy wdrożeniu APS-u ta kwestia jest jakoś zintegrowana między tymi działami.
Jak najbardziej tak. Tutaj mogę podać taką ciekawostkę. Jeden z większych klientów Abasa globalnie. Wdrożenie APS-a było w pewnym momencie, po kilku latach używania systemu. Oczywiście wcześniej było planowanie, ale to jest firma, która już w sumie 25 lat ponad używa naszego systemu, więc też mocno, <laughs> więc jeszcze tak dokładnie, jeszcze mocno ewoluowała i to wdrożenie też ewoluowało.
Czyli jeszcze przed tobą. <laughs>
Tam był taki temat, że jest siedmiopoziomowy bill of material, czyli tak naprawdę 7 wydziałów jest planowanych. I kiedyś planowało to 7 osób. I wspominałem wcześniej, że przesunięcie na jednym dziale powodowało przesunięcie na drugim i niekoniecznie ta pełna informacja szła. Obecnie planowanie jest w 100% automatyczne. Wchodzą zamówienia z całego świata, z firm powiązanych. Są co pół godziny przetwarzane w pełnym automacie przez nasz moduł APS. Wyniki są generowane i planiści są od tego, żeby weryfikować tylko ewentualnie większe odchylenia, plus żeby sprawdzać, czy przy nowych produktach ustawienie czasów jest prawidłowe. Więc tutaj powiem przewrotnie, kierownik tego projektu powiedział mi, do tej pory, do wdrożenia APS-a ludzie przychodzili z różnych działów i prosili, przyspiesz moje zlecenie. Ja widzę, że tutaj się da. Teraz mówi, co, przyjdą i powiedzą APS-owi przyspiesz. Nie, no to wynika z priorytetów, to wynika z zamówień. Więc nawet na takim poziomie można wdrożyć APS w pełnej automatyzacji. Zazwyczaj jednak to, co my preferujemy, to jest wielopoziomowość, nad którą czuwa jeden człowiek. Czyli APS jako automatyzmy są robione na wielu poziomach, a jeden człowiek, maksymalnie dwóch, w zależności od tego jaka branża, czuwa nad tymi wynikami planowania. To się najlepiej sprawdza. Naturalnie dla tych osób, które wcześniej planowały, spokojnie też zawsze praca się znajdzie, ponieważ optymalizacja danych, o której wcześniej powiedziałem, jak ważne są te dane wejściowe, to jest między innymi jedna z części, na którym ci ludzie się bardzo dobrze znają i nie zdarzyło się nam chyba tak, że ktoś powiedział, o kurczę, automatyzujemy planowanie, co będzie ze mną? Te osoby najczęściej były jeszcze bardziej potrzebne w firmie do tego, żeby te procesy jeszcze lepiej optymalizować.
No tak, jesteśmy przy tym planowaniu i przy planistach. Czy zdarzają się sytuacje, w których no jest jakieś duże odchylenie, przychodzi pan Kowalski, kurczę, musimy to zmienić, bo wjechał ważny klient do nas do firmy i musimy zmienić planowanie, teraz musi się robić coś innego. Czy przy takich typu, czy przy tego typu sytuacjach my jesteśmy manualnie w stanie integrować w takiego APS-a i plan?
Tak, to znaczy tutaj może poruszę, bo to jest ciekawy wątek, o którym powiedziałeś. Taka sytuacja, co ciekawe, bardzo często spotykana, myślę, że to też twoje doświadczenia. Dzwoni klient do prezesa firmy lub do wiceprezesa i mówi: szanowny panie, potrzebuję, żebyście nadali priorytet naszym zleceniom. Dostałem informację od mojego działu zakupów, że tam będzie jakieś przesunięcie, my potrzebujemy to szybciej. I nie mając systemu klasy APS, nie jesteśmy w stanie w szybki sposób zrobić symulacji. Czyli co się wydarzy, jeżeli nadamy taki priorytet? I w tym momencie, mając taki system, nadajemy priorytet na klienta, w ciągu kilkudziesięciu sekund, maksymalnie kilku minut dostajemy informację, ok, przy takim nałożeniu priorytetów takie zlecenia zostaną opóźnione. Ci klienci będą niezadowoleni. Czy się na to decydujemy, czy się na to nie decydujemy. Możemy świadomie podjąć tą decyzję. Czasami trzeba podjąć taką decyzję. Więc to jest taki pierwszy element, który zauważam tutaj przy tym planowaniu. Drugi element to to, że rzeczywiście człowiek, nawet wybitny szachista, może przewidzieć tylko kilka ruchów do przodu. APS, zaawansowane algorytmy, teraz już też z lekką dozą sztucznej inteligencji, też się uczą i powodują to, że te wyniki są znacznie, znacznie dokładniejsze.
No to tu jeszcze wrócę też do tych integracji, bo w pierwszym odcinku sobie troszeczkę wspominaliśmy i staraliśmy się pokazać, jaka jest różnica między APS a ERP. A tutaj zastanawiam się w kwestii integracji, czy często spotykacie się z sytuacjami, że musicie albo chcecie na przykład integrować się, nie wiem, z MES-em, z innym podobnym systemem.
Może wrócę do tego, o czym rozmawialiśmy w pierwszym odcinku. 20 lat w tej branży I obserwowanie, co się zmienia na rynku. Oczywiście ostatnie lata są szalone, one znacznie przyspieszyło, zresztą jak wszystko, jeżeli chodzi o IT, ale przede wszystkim kiedyś myślenie o systemach ERP było takie, że wszystko musi być w jednym systemie. Najlepiej jak ma totalnie wszystko, jest od wszystkiego specjalistą. To się mocno zmieniło i tutaj też nasza inwestycja w produkt jako Abas ERP kilka lat temu polegała na tym, żeby właśnie zrobić taką szynę wymiany danych, bo czuliśmy, szczególnie nasz amerykański oddział o tym mówił już nam wcześniej, że to będzie ten trend, do którego wszyscy się dążą. Czyli otworzyć system ERP, nie ma być zamknięty, bo na przykład ja chcę używać systemu CRM do zarządzania relacjami z klientem, niekoniecznie od producenta ERP, bo są topowe rozwiązania, które nawet reklamują się w Formule 1 i ja chcę tego rozwiązania używać, ale chcę mieć go zintegrowanego na przykład z Abas ERP. Jak najbardziej możemy to szybko zrobić. Zapytałeś o systemy MES, również bardzo popularne, coraz bardziej popularne w wielu branżach, czyli może wytłumaczymy, na czym polegają te systemy. Krótko mówiąc, zbieranie danych z produkcji, szeroko rozumiane, nie manualne, bo to w każdym praktycznie systemie jesteśmy w stanie lepiej, gorzej zrobić, ale na przykład łączenie się ze sterownikami, z liniami produkcyjnymi, z maszynami CNC, zasilanie je programami i zwrotne odczytywanie, co dokładnie, w jakim czasie, w jakiej ilości zostało wykonane. Jak najbardziej takie integracje również robimy. Dzięki temu mamy jeszcze dokładniejsze dane wejściowe obecnie do planu i na przyszłość do tego, żeby nasze normatywy były jak najbardziej realne.
No to teraz wrócimy do tych symulacji, bo to wydaje mi się taki temat no w zasadzie bardzo kluczowy, tak? W takich nagłych sytuacjach jesteśmy w stanie zrobić tą symulację. W Excelu chyba się tego nie da.
No zdecydowanie nie da się tego zrobić w Excelu, a na pewno nie na takim poziomie, ponieważ podam przykład od jednego z klientów, około 40 tysięcy równoległych operacji, kilkanaście tysięcy zleceń produkcyjnych w tym samym czasie. I wyobraźmy sobie, że teraz chcemy w Excelu to mieć i powiedzieć, a zróbmy taką symulację, co jak przyspieszymy tego klienta, a nie innego. Proszę pamiętać, że przy wielozasobowości, o której cały czas rozmawiamy, to nie jest tylko przełożenie z maszyny na maszynę, ale to jest uwzględnienie, czy przypadkiem materiału nie podbierze innemu zleceniu, czy narzędzie będzie dostępne, czy ludzie z odpowiednimi kwalifikacjami będą wtedy dostępni.
No tak.
Więc my, nadając priorytet w naszym module APS, automatycznie dostajemy wynik symulowany. Widzimy, jak ta symulacja wygląda, możemy jednym przyciskiem powiedzieć, nie godzę się na to. Ale co ciekawe, możemy też zrobić sobie takiego snapshota, zrzut, jak to wyglądało, bo podjęliśmy decyzję, że jednak idziemy w to. I za 2-3 miesiące, kiedy nikt już nie będzie pamiętał, jak to dokładnie było, możemy odtworzyć tą sytuację i powiedzieć, słuchajcie, wtedy przy tym miesięcznym planie Podjęliśmy taką decyzję, takie mieliśmy opcje, tak wyglądał nasz plan produkcji. To jest też taki element naszego rozwiązania, który daje tą pewność planiście, że on może sobie coś takiego zrobić. Wiadomo, że tych danych jest tyle, że to jest niemożliwe trzymanie w bazie danych. My mamy na to specjalne rozwiązanie, ale tutaj chętnych do poznania tajników zapraszam do kontaktu z nami, chętnie podzielimy się tą wiedzą.
No to tutaj chyba trzeba jeszcze powiedzieć, żeby to dosyć mocno wybrzmiało przy tego typu zaawansowanych operacjach, jakim jest symulacja, jak ma planowanie wyglądać, no kluczowym czynnikiem będą dane wejściowe.
Jakość danych jest kluczowa i tutaj nawiążę do Twojego pytania o integrację. Takie dwie najważniejsze integracje, które pomagają w utrzymaniu tych danych, to między innymi integracja z systemami mesowymi, które automatycznie sczytują dane na przykład z maszyn i dają nam wynik online z produkcji, a druga to bardziej konstrukcyjna integracja z systemami klasy PDM, które zarządzają danymi do listy produkcyjnej, do Bill of Material, czyli konstruktor konstruując coś w 3D, automatycznie zapisując te dane, zwalniając, one trafiają do systemu ERP w aktualnej rewizji, w aktualnej wersji z aktualnymi indeksami. I dzięki temu znacznie skraca się ten czas time to market, czyli od momentu konstrukcji do momentu danych w systemie ERP, a co za tym idzie, możemy z nich korzystać bezpośrednio w module produkcyjnym i w module APS-u.
To Łukaszu, to bardzo Ci dziękuję za udział i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję, było mi bardzo miło, do zobaczenia.